Małżeństwo to jest pasmo kompromisów, dogadania się, zaufania przede wszystkim, zrozumienia drugiej osoby.
A według pana czym jest małżeństwo? Jaki jest ten pana sposób na przetrwanie tylu lat?
Niekończąca się historia dwóch ludzi, którzy sobie tam nawzajem ustępują. Jakaś tolerancja, żeby była.
Przymykać oko na wiele spraw i będzie spokój. I będzie można dożyć może siedemdziesiąt lat.
A według pana, jaki pan ma sposób na tak długie pożycie małżeńskie?
No, proszę panią, kompromis tylko. <laughs> Wybaczanie nawzajem.
Rozmowy.
Tak, rozmowy. No i tak zleciało pięćdziesiąt jeden.
Przede wszystkim zrozumienie siebie nawzajem, tolerowanie pewnych rzeczy nawzajem. Miłość, kochanie się, nie? To jest najważniejsze. No i dzieci też nas scalają w dużej mierze. Także to jest chyba taka recepta.
Poznaliśmy się u mnie na zabawie. Małżonka przyjechała z koleżanką, przyszły na zabawę i tak się zaczęło.
Pana sposób na tak długie pożycie małżeńskie?
No tak jak powiedziała małżonka, wyrozumiałość, szacunek jeden do drugiego, no i wielka miłość.
W tej chwili jesteśmy sześćdziesiąt lat po ślubie.
A gdzie się państwo poznaliście?
Poznaliśmy się jeszcze trzy lata przed ślubem, to razem już jesteśmy sześćdziesiąt trzy lata.
Jaka według pani jest taka recepta na tak długi związek?
Trzeba być po prostu zrozumiałym, konkretnym, wiedzieć, czego się z życia chce i podążać do celu.
A według pana taka recepta na tak długi związek?
Żona mnie kocha, ja ją żyję wspólnie. No i aby tak dalej.